Siema. Dziś poniedziałek, jedenasty. Nowe rządy będą. A to o polityce to nic nie będę gadał, bo bo jakbym się rozpowiedział, to kurwa. To Jezus Maryja by było. Ale dobra, nieważne. Yy, przyczepa już stoi. Konik mój wrócił ze mną. A yy, co muszę zrobić? No standardowo muszę dać siana koniom. Bo, bo już nie mają. I są lekkie roztopy. Nie wiem, czy widzicie. Teraz zobaczcie, jak dziadostwo się robi. Jest plus dwa u nas dzisiaj. Może plus trzy, no plus dwa chyba. Co my tu mamy? Mamy belkę, dobra, belkę musimy założyć tak i tak. Musimy belką yy, wjechać już. Jak to się nazywa? Przyczepę, bo... Bo co? Bo... No bo samochodem nie dało, nie dało rady cofnąć tam. Stał w miejscu, kopał się. Tego zostawiłem jak stoi. I co? No i mówię, z ciapkiem sobie to wezmę zrobię. No. Dobra. Ja palę, a wy czekajcie chwilę. Dobra, palimy chyba, co? Starczy tego grzania świec. Tak. Mi się wydaje, że tak minutę, ponad minutę to jest idealnie. Gazu nie dałem? Gazu nie dałem, nie? Mówię, co jest, kurwa? Czemu ten traktor nie pali? No i dobra, no, życie. Jak się kurwa gazu nie daje, nie? Tak jest później. No, całe zaparowane wszystko. To mam powycierać, chociaż trochę. O! Jak się to to ja. Zaczepię na chwilę.
Ale tak. Ale ciapek nie ma dużo lżej. To też się kopie. Lekko po lekko, ale się kopie, nie? No dobra. Hamulec tylko odpuściłem już. Dobra, zaczepiamy widły. To pokażę wam tego mojego. Chociaż każdy widział, kto, kto ten. Kto mnie ogląda, to każdy widział Olka. Dobra, jedziemy. Zamykamy. Kabina szczelna. Tylko z góry. Od nasu. Reszta jest nieszczelna.
Jest odkryte. Nie lubię takiej pogody w cholerę. Pole jak jest mróz. Naprawdę. Ale to chyba nikt takiej pogody nie lubi. Tak jest. O. Dobra. Mamy to. Idziemy teraz zasłonić. Jedziemy. Mamy konikom tego balcika. Wypalimy ręce.
Dobra, popowiadam trochę o tych koniach też, bo nigdy w życiu nic nie popowiadałem o koniach. I tak naprawdę, o, to jest mała siwa. To jest, e, to jest jej córeczka. To jest po tej i z Angel Shade, coś w tym stylu. A ogólnie na tych rasach, tych wszystkich to się tak nie bardzo nie znam. Moja dziewczyna się bardzo dobrze zna i ona to ogarnia. Tu jest Oluś, który właśnie wrócił. Który przyjechał z, z lekką małą kontuzyjką. Tam naciągnięcie małe. Ale nic mu nie jest. Tu jest e, to jest Siska i to jest po do W K K W jest najlepsza, on niby tak, tak bym to powiedział. Oluś to jest y, po Barzu i chyba Lordzie, z tego co kojarzę. Tak mi coś Daria mówiła. Spokój, pry. I idę zobaczyć teraz tu. To jest tak, czołg to jest... Czołg to jest czołg. To nawet nie ma co gadać, co to jest za czołg. Rasy, rasy to tak do końca, no, czołg to jest o. To jest Milusiek, o, Milusia. No, i to jest jej córeczka czołga, to chyba widać. Tu jest Danka. I Danka jest też po Lordzie, tak jak Olek, to jest pół, pół siostra Olka. Yy, to jest Drakuś, który jest po Dance, a ojca nie kojarzę. Bynajmniej nie, nie, nie wiem. A to jest Szatan po Sisce. A tam widzę, o, do traktora chce wsiąść, jeden mądry. Yy, Szatan jest po Sisce. No i ojca też nie kojarzę, nie znam, bo yy, jak to mówią, nie siedzę w tym, o. Nie interesuję się tym tak bardzo, bo ja nawet co z tego, że mi ktoś poda jakieś imię konia, jak, jak i tak dalej, nic nie będę wiedział. A, a no Daria ogólnie, jak ktoś jej poda imię konia, to kojarzy. Oczywiście skokowe wszystkie. E! Baby! Baby! A ty, szatanek! Kurwa. Gwiazducha. Zostaw tego laciapka i odsuń się od tych wideo, bo... No. Tak to wygląda. Pry! Oszołomy. O, tu jest Siska. Siska też to jest najbardziej inteligentny chyba koń z tych wszystkich. To jest taka księżniczka. Ona woli poczekać, nie wpycha się na chama. Taki jest mądry koń nawet. No. Szałek dowodzi tym całym interesem, to wiadomo. Tutaj młoda Szczersowa też już się uczy takiej chujni, jak to mówią. Bo jest też już niegrzeczna, już się robi. Chodź, Oluś. Dobra.
Co no? Jakby ktoś chciał dokładnie wiedzieć, uwaga na moje nogi, jakby ktoś chciał dokładnie wiedzieć, co po czym jest, no to musiałem się przygotować, tak jak mówię, no. Wziąć paszporty i z paszportów przeczytać, o, bo każdy głupi umie yy, przeczytać, nie? No, tu Oluś. O, o, się chapło. O. A tam co, tamten balut śmierdzi? Czy co? Drakuś, Drakuś, ty, tygrysko ty. Rudy. No, Rudy to jest Rudy. Ruda to jest kobyła. Tu jeden, jeden, jeden ogierek na razie jest, na, oczywiście na razie. Bo zaraz będzie wałaszek z niego. Patrzcie się, jak to jest oblężone. Proszę bardzo. Tu jest szatanek. Szatanek jest taki, no, ona podchodzi do ludzi, ale jakoś tak nie bardzo, nie bardzo chce się dawać dotykać. A którą sobie, o, no Siska, o, tak jak mówiłem, Siska nie lubi się wpychać. No i tak to wygląda, wygląda, wygląda. No, dobra. Idę. Idę robić swoje, czyli stajnie. Tak chciałem wam pokazać tylko. Patrzcie, patrzcie się, jakie to jest stado już. To już jest naprawdę, już jest stado. Nie? A tam jest, tam jest balot jeszcze. Może nie cały, ale jest połowę baloty i już tam, tamten balot śmierdzi. Proszę Siska, masz. Widziałeś? Stary ci udostępnił miejscówkę. Patrzcie się, jak to pięknie wygląda. Nie, i, i, ja ci zadam i zaraz ci. Halo. I. Zaraz ci i zrobię. Wstawaj. Wszyscy jedzą, to wszyscy, a nie. Pół je, a ty, a ty, ty myślisz, że co, to wszystko dla ciebie? Halo. No. Ty i ta twoja córeczka, widzę, zaczynacie już świrować pawiana. No. Gwiazd, gwiazdy, no wszyscy odchodzą z miejsca, bo, bo ona przyjdzie i zakwiczy coś. No. Dobra. Pal pan te jajca. Ty, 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 ty. No ładnie, ładnie, no tak, Drakuś, tak, ja wiem, ty jesteś gość. Dobra. Co będę wam gadał? Pierdoły. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, hej.